Chodzi?
Co tam?
Chodzę.
Czekaj, odsunę się. Uważaj.
No właśnie tak mówię.
O, ty, fajnie, nie?
No.
No, tylko jeszcze jakieś miejsce
O
Kurde, normalnie w
trzeba
ile będzie miejsce.
lesie.
znaleźć, nie?
W samym lesie, ty. Czy no miejsce na pewno jakieś się znajdzie.
Dobrze, Daniel?
Miejsce się znajdzie, tylko czy się znajdzie, wiesz, taki... Bo widziałem, że mają ludzie stoliki, nie?
Rozumiem. No.
Ale no dobra, kombinujemy, idziemy szukać. Jakaś recepcja, widziałeś?
Tu? Nie wiem. Chociaż nie wygląda mi na recepcję.
<laughs> No dobra, ekstra. Jesteśmy na miejscu. Ty, ja sobie usiądę na tą kurtkę. Uważaj. Dobra, ja już odjadę, nie? Uważaj. Znaleźliśmy miejsca fajne przy ławeczkach. Jak to miało być? Tam. O, ekstra. Dobra, to jeden tu, drugi tu. Rozbijamy. Znaleźliśmy jednak inne miejsce. <laughs> Tam dalej. Dobra, tyle dojadę. Zmieniamy kolejny raz miejscówę. Ale teraz jest na wypasie. Jeszcze się nie rozbiliśmy, a zaraz nas stąd wyrzucą. <laughs> O kurde, zapadam się tutaj.
Wyjeżdżają. A nie masz tej poszerzonej?
Nie, właśnie. Dobra, zaraz coś podłożę.
No, stwierdziliśmy, że będzie kurde lepiej.
Ty, stwierdziliśmy, że ta pani za dużo gada.
No.
Uciekliśmy. Przyjechałem odpocząć tutaj.
Ty, ale jak będziesz Kasia tutaj? Dobra, mamy swoje ognisko.
No.
Kupię drewno.
Ekstra. Ty, Kasia, zobacz. Taką miejscówkę znaleźliśmy.
Pomieścić dwoma namiotami.
Ja jestem tu.
Ostry?
Pod plecami będziemy coś.
No trzeba sobie tutaj wyłożyć.
Bo tutaj widzę, że tutaj na pewno są te tam.
Trzeba wyzbierać, nie? Ciach. No, miejscowa super, nie? No, dzisiaj ma burza być ogólnie. Nie, burza nie, tylko deszcze jakieś. Ale zaraz sprawdzimy.
A na czym będziemy jeść?
Nie, zrobimy tak. Powiedz tu.
Jeps. Rozbijam się. Pokażę wam, jak w 2 minuty rozłożyć namiot. Ale ci powiem, ten namiot mi się bardzo udał, nie? Jest tak prosty w rozkładaniu. Ja nigdy nie mam śledzi. Bez sensu te śledzie tam.
Bo to nie poleci. No powiem ci, w górach
No, gdzieś w górach, nie?
No, w górach, jeszcze z górki.
wieje, no.
No, ale to wiesz, ja...
Ale to Daniel wszystkie swoje narzędzia kupi.
Kasia, uważaj tam na te pałąki. Co jest?
Dlatego
Cicho, bo ja tu nagrywam.
on się wbija.
Tak nic, to ja mówię, co zrobię?
No normalnie.
Normalnie tak, nie?
No.
Obok się. Daniel mówi, ej, sorry, a my tam mamy wyjście, nie? Dobra, to tak bliżej będziemy musieli.
Ty, Michał, a może ten namiot byś tak przestawił, że tu byś miał wejście.
Też jest hałas. Co?
Bo nie będzie miał
Dobrze, dobrze, zaraz coś wykombinujemy.
No ja nie wiem, jak mam.
Za twardy nie może być. Ostatnio musiałem upuścić powietrze, bo za twardy był. Poducha to samo.
Ja otwieram te chipsy.
Ty, osę mam w tym. <laughs> Ja nie wierzę.
Ale teraz padło, czy?
No nie wiem. Ja, ty. Dostała strzał, ale teraz nie wiem gdzie jest. No zajebiście. Ty, osa.
Na oko?
Jest, została. Ach, nieźle, ty. Tego to ja tu nie chcę. Dobra. Ekstra. Czas na obiadek. Idę umyć mięsko. O, tutaj są WC.
I to już mam takie, wiesz, no samo od siebie już.
Tak mi zmarzło to mięso, że nie wiem, co ja z niej pokroję.
Kiedy będziesz sprzedawał motor?
Nie wiem, na razie nie sprzedaję tego motocykla. Dobrze mi się nim jeździ. Nie wiem, no na pewno tam ze 2 lata jeszcze pojeżdżę. Śmiało.
Nie chcesz miejskiego?
Nie, nie, ten mi się dobrze jeździ.
Ile masz opolane?
20 tysięcy. Dużo, nie? Rok nim jeżdżę. Można powiedzieć. Pełny taki, wiesz, nie?
Mhm, dużo.
Nie?
Znaczy ja mam już przeszło 30, ale fakt, że jeżdżę cały sezon tamten przejeździłem jeszcze.
No właśnie.
Czyli to jest mój drugi sezon.
No.
A ty kupiłeś go w jakim miesiącu?
Maj, w czerwcu.
No też przejeździłeś drugi sezon.
No drugi sezon.
No.
No rok nim jeżdżę, tak można powiedzieć, wiesz, no zimą
No tak, ale ty tak nie robisz aż takich no.
Ale dużo jeździsz,
stoi, nie?
Dużo.
codziennie, nie?
Wokół komina cały czas, nie?
Znaczy teraz dużo mniej jeżdżę, nie?
Bo?
No niż kiedyś, bo teraz na przykład mam ten rower elektryczny i do pracy jeżdżę sobie rowerem, nie?
Bo już nie masz gdzie. Aha. Aha. Ty wiesz, że my nie tylko raz, nie, samochodem w ogóle do pracy nie pojechaliśmy. Raz tylko wyciągnąłem samochód, pojechaliśmy teraz tam na kolację do Koronowa, a tak to kurwa od maja BMK stoi.
No.
Nigdzie. Nigdzie.
No, no, no.
Drugi raz teraz byliśmy w sklepie. Nigdzie. Cały czas motorem.
No tak.
Ty i tak.
Ale w mieście, powiem ci, ja bardzo powoli jeżdżę, uważam strasznie. Jak taki żółw. Nie, ja motocyklem bardzo ostrożnie w mieście jeżdżę, bo to powiem ci, masakra jest, nie? Ale rowerem to znowu jestem wszędzie teraz. A teraz go odblokowałem, to już w ogóle jest szatan.
No ja, bo teraz to masz rower jak motor.
W Decathlonie jest krzesełko 39 zł, takie z trzech tych.
No, kupuję je. Kupię.
Otwierasz ty i idealne, nie?
Idealne. Widziałem. Coś tam 500 ma w nazwie. Ty i...
Miejsca praktycznie wcale.
Weź. Aha. Ja.
39 zł, ty rozkładasz sobie, teraz tu usiadł, nie?
Mhm.
Nie, dobra, też, nie?
Dobre, dobre. One są pod motory i pod rowery porobione, nie?
Daj. Ty bajer, no.
No, kupię. Właśnie
Tylko, wiesz co? Ja mówię tak, ale my przeważnie stajemy, to zawsze są wiaty, nie?
No, ale...
I nie kupiłem.
Bo szukamy wiatr. A tak możecie wszędzie, nie?
No.
Przecież, tak jakbyś teraz sobie siedział na tym krzesełku.
Oh.
Ten miał, ten kurwa, co byliśmy na tym...
Dokładnie. Jest tu gdzieś Decathlon?
Nie, ale ten co miał, jaką miał?
Ty, teraz jest idealnie. Jak chcecie, to idźcie. Ja se zjem, wy se idźcie.
Ja sobie biorę te.
Ja tutaj sobie upichcę.
Nogi za
Więc teraz troszeczkę soli, troszeczkę pieprzu. Dobra. Może być. Dobra, jest, mam olej. Dobra, jest patelnia.
Idziemy.
Dobra.
Daj znać, jak będzie żarcie.
Spoko. Dam znać, jak zjem, że możecie już przyjść. Już zjadłem, możecie przyjść. Mam taką przenośną lodóweczkę. Zamroziłem sobie wkłady. Te wkłady włożyłem do lodóweczki. Na to położyłem tą pierś z kurczaka. I tak mi zmarzła od tej lodówki, od tych wkładów, że normalnie kamień. Czyli naprawdę się na gorące dni się sprawdza taka lodówka, śmiało. Dobra, niech ona się tutaj trochę... Przykrywka, gdzieś miałem przykrywkę. Jest przykrywka. O! Wczoraj nawet na szybko kupowałem przykryweczkę. O, mięsko tutaj już powoli sobie dochodzi. Teraz tu gularzyk, pudliszki. Tak myślałem, że tu będzie cienko z tym gularzem. Dlatego sobie dokopcę trochę mięsa. <laughs> Dobra. Się ugotowało, to teraz niech się smaży.
Dobra, mięsko jest gotowe. Usmażyło się ładnie. Dodamy teraz, nie wiem po co z tego słoika tutaj przelałem. Nie wiem, co to miałem za wizję w ogóle. Teraz muszę przelać z powrotem z garnka do patelni. Dodałem gulaszu. Kurde, my się tutaj w trójkę najemy. Zaraz do nich dzwonię, żeby przyszli posmakować mojego dania. Ktoś musi to pierwszy posmakować, przecież nie ja. Dzwonię do Danka.
Poczta głosowa. Zostaw wiadomość po sygnale.
Nie to nie. No! Co tak długo?
Wodzie byłem.
Co tak długo?
Cieszę się, że w ogóle usłyszałem. Co tam?
Ty, no zjadłem, możecie przyjść.
No, idę.
Chodźcie, chodźcie, bo dla was też jest.
Wracamy.
Chodźcie, to dla was też jest, no.
No. Dobra, idziemy, hej.
No chodź. My jesteśmy dokładnie tutaj, mniej więcej, w tym rejonie Polski, już wam pokazuję. Jesteśmy na polu biwakowym Cicho-sza, pole biwakowe, niedaleko Mikołajek. Rozstawiliśmy sobie namioty tutaj pod drzewem. Jest drewno dostępne, drewienko można sobie zabrać stamtąd, oczywiście trzeba zapłacić 15 zł za taki jeden woreczek. To wzięliśmy sobie dwa. Tu stoją nasze motocykle. Tam są sanitary, gdzie myję mięso, łazienka i tutaj jest całe to pole biwakowe. Super, fajna miejscowa, naprawdę. Tak trochę na dziko. Jesteśmy na polu, ale tak jakby trochę na dziko. O, także powiem. No dobra, czekam na nich i będziemy jedli. Danie gotowe!
Szybko ci to poszło, się boję, że to jest na surowo.
Chodźcie, chodź. Nie, no usmażone jest mięso. Co ty? 15 minut co najmniej.
Zdążyliśmy dojść do jeziora, a ty już dzwoniłeś, że gotowe.
No, to ci się tylko tak wydaje.
Tak?
No co ty, zobacz ile was nie było.
Nie, bo do jeziora jest też kawałek, ci powiem, nie?
Przecież zobacz ile was nie było. Przecież was nie ma co najmniej z pół godziny.
Co ty tam wrzuciłeś? To jest po chińsku?
Nie, no usmażyłem pierś z kurczaka i wrzuciłem z gularzem. Dobra, dajcie jakieś garnki i tego.
Talerze.
Się talerze, garnki, nie wiem co tam macie.
To się mamy talerze?
Jakieś... Się ładnie z tym podzielimy.
Czekaj, idę po kufry, żeby tu było.
Będziemy kwita z tym drewnem. Ty, eleganckie. Ja robiłem, to musi być dobre.
Teraz ja ocenię. O. Kurczaki wyszedł.
Dobrze, nie?
Mhm.
Te pudliczki też są w miarę przyprawione, tylko oni zawsze tego gulaszu żałują. Mówię, wezmę, kupię taki gulasz, wrzucę ten, przynajmniej się najemy, nie? Póki nie ma ludzi. Daniel, w którym jesteś?
Pierwszy.
<laughs> Toaletki naprawdę czyściutkie, bardzo ładne. Papierek, naprawdę szyk.
Damski, męski. Tutaj można sobie umyć cokolwiek, naczynia. Tutaj jest drewno. Można sobie zabrać woreczek i za drewno płaci się 15 zł. Tutaj mamy prysznic. Prysznic jest płatny niestety. 2 zł minuta, 5 zł 5 minut. Szamponik, bardzo ładnie. Tu jest przebieralnia. Siemka. Tu jest przebieralnia. A tu jest taka kuchenka, jakby, nie wiem, umyć sobie naczynia. Można sobie umyć naczynia. W sumie to nie wiem, bo tam też można umyć naczynia. Takie dodatkowe, bardzo fajne pole. Kurde, pierwszy raz takie dzikie, tak fajnie zadbane pole. Dobra, super. A, tutaj mydełko, a tutaj jest nasz biwaczek. Wieczorkiem zrobimy sobie ognisko. Drewienko sobie wzięliśmy. Jedzenko zrobione. Kasia w namiocie śpi. Kasia, śpisz? Mhm. Kasia śpi. My z Dankiem chyba się przejdziemy, wiesz? To śpij sobie. A ja chyba się przybiorę w slipki i się wykąpię. Idziemy się przejść nad wodę. Zobaczymy plażę. Zobaczymy część pola namiotowego. Chyba już wszystko widzieliśmy. Wjeżdżając motocyklem. Daleko jest?
300 metrów.
To bliziutko.
Mogło być bliżej.
<laughs> No mogło. Nie, ty, 300 metrów to nie jest tak blisko. Kurde, ty. No blisko nie jest. Ty to więcej niż 300.
Myślisz?
No kurde. Z 310 tak myślę. O, mniejsza plażyczka. Fajny pomościk. Plażyczka jest, nieduża, ale jest. Woda czyściutka. Siemano. Nie wiem, czy coś będzie widać. Ech, mam nadzieję, że tak. Dobra, drugie nurkowanie. Wchodzę na głębokie wody. No tu już jest głęboko. Jest. Sam muł. Ale głęboko. 6 metrów gdzieś. Dobra, starczy. Dawaj na suba.
Michał, masz sól na wierzchu i pieprz?
Mam. Mam sól.
Użyczysz? Bo
Mam pieprz, no pewnie. Przyszedł czas na pyszną kolację. Zostało tu piersi z kurczaka. Nic nie może się zmarnować. Dobra, ja tu przyprawiłem. Teraz nabijam. Tak będę nabijał cyk, cyk, na zawijas. Cyk i cyk.
on sobie szaszłyka robi sobie.
No szaszłyczek taki.
No.
O! Wygląda przepysznie. Siema. Ty, ale wypas się spało.
No, fajnie się spało.
Jak ciepło w ogóle. Pierwszy raz taka noc chyba. Ale super. Trzeba śniadanko zrobić. Jajeczniczka. Nie, sadzone.
To jest genialne.
Ty, tak to trzeba robić, kuźwa. A nie w jednym miejscu. Ty, a ścina się wszystko ładnie w koło. Tak to tylko środek się ścinał, a te...
Powinien mieć kanał kulinarny.
O, zobacz, pięknie wyglądająco, zobacz.
Wygląda nieźle. No ładnie zapachniało jajeczkami, no.
I to. <laughs> O, elegancko. Nawet nie przywarła. Zobacz. Patrz to. To jest kucharz.
O.
Proszę Państwa, tak wygląda moje przygotowane danie. <laughs> Dobra, śniadanko trzeba zjeść. O!